Amber, a gdzie ty jedziesz? No powiedz wszystkim, gdzie ty jedziesz?
Ja jadę na prysznic, bo śmierdzę niewyobrażalnie.
Nieprawda, nie śmierdzi wyobrażalnie, ale troszeczkę.
<laughs>
Ale troszeczkę tak podchodzę i jadą mnie wyprać.
Czosnkiem, serem oraz
No, co tam oglądasz sobie, co?
świat.
Świat przeglądasz, co? Przypominają ci się dobre lata, jak jeździłaś samochodzikiem. Całą Anglię, Francję zjechałaś, Niemcy. Siemano, Amber już do was przemówiła. <laughs> Jedziemy do Jeleniej Góry teraz, <laughs> bo musimy coś tam zapakować, rodzicom pomóc i przy okazji naszego śmierdzielka wyprać. No, Amber to jest naprawdę, dziewucha uwielbia jeździć. Ona jest taka podróżniczka, gdziekolwiek byście ją nie wzięli ze sobą, ona jest happy, ona jest zadowolona, ona jest szczęśliwa. Czekajcie, przekręcę się, bo niewygodnie mi się do was nadaje. Oj, ja tak mówię Amber, Amber, a sama chyba powinnam wejść. <laughs> Nie no, pod prysznic ja, ale jakaś taka nieogarnięta jestem z samego rana.
Pod prysznic. No Klaudia, ale ciężko się umyć, rozumiesz, w szklance wody.
Oj, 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 nie gadaj, bo zaraz powiedzą, że faktycznie wody nie mamy i w szklankach się myjemy.
No.
<laughs> Dzisiaj jesteśmy w pracy, ale nie u siebie, jesteśmy u rodziców. Patrzycie za mną, tak, tak, gdzieniegdzie widzicie, no z tyłu w szczególności tuje. No, to są drzewa akurat, których my nie uznajemy, ale rodzice mieszkają tutaj w mieście, więc no chcieli się odgrodzić, budowali to, znaczy ten ogród tworzyli 20 lat temu, więc no wtedy po prostu było taki, no może tyle trend, ale no chcieli wizualnie się jednak odgrodzić od sąsiadów, żeby było to bardziej intymne, w szczególności, że byli bardzo na odkrytym terenie. No nieważne, teraz idziemy do Marcina, ponieważ ma bojowe zadanie. Pokażemy wam drzewa, które no są kosmicznie wielkie, są bardzo wysokie, no i wymagają co? No przycięcia. Jak w każdym ogrodzie, jakiekolwiek drzewo byście nie mieli, jak macie małą działkę, no jednak musicie bardziej się do tego przyłożyć, bardziej je prowadzić, dbać, no bo będzie taki gąszcz, że po prostu do domu się nie dostaniecie. Tu po prawej stronie mam przepiękną niebieską choinkę, którą wam pokażę. My jesteśmy w tej choince zakochani. No i ona już ma, no, chyba z 20 lat.
W dół.
Mama dyryguje do góry, do dołu, krzywo, prosto. Nie. No dobra, dobra. No wierzę, wierzę, to drogie rzeczy są. No. Fajnie, fajnie.
Też będzie musiał mi wyciąć te.
Ale co chcesz tutaj wyciąć?
Wiesz, sama to.
A co się z tym stało?
Ja obrywałam sama, obcinałam, ale małe miałam tylko te.
Aha. No dobrze ci poszło. <laughs>
<laughs> To i tak dobrze nie opitoliłam równo, bo mnie denerwuje, wiesz, o, i to wszystko od dołu.
No bo... No. Ale powiem ci, że ta trzmielina, zobacz jak to ci się...
Grzybka. No popatrz, szkoda mi było, żeby ona w ciemnym.
O Jezu, pięknie. Powiem, ale zrób mi szczepki z tego. Ojejciu.
No.
Naprawdę, takie coś to by mi się przydało koło domu.
No i ona, popatrz, jak ona się wspina.
Ale zobacz, jak ona wysoko się pnie, co? Bo ja myślałam, że ona jest bardziej taka rozłożysta.
No. Czekaj, zobaczymy, czy nie.
No.
Ty popatrz, samosiejka. Samosiejka tych.
Co to jest? Piwonia? Nie.
Piwoni, tak.
Co ty gadasz?
Samosiejka.
Ale no.
Ale ona śliczna jest.
Ale piwonie, powiem ci, że ja kiedyś korzeń wsadziłam i tak nie za bardzo mi się chciały przyjąć.
No.
Urosły liście, ale kwiatów w ogóle nie było.
No, piwonia się... A popatrz, może to ci wykopię.
Czy trzmielina lubi kwaśnolubne podłoże?
Chyba tak. Mhm, mhm.
Tak?
Słuchaj, to co ci psy tak zrujnowały, to wykop, w inne miejsce daj.
No.
Możesz przyciąć i tak, bo szkoda, bo to popatrz, o.
Tą trzmielinkę w inne miejsce? No ja wiem, bo ona jest tam zrujnowana przez te małe siuśki, które były.
No. Tutaj może mogę ci wydać, a w ogóle szczepek to ci mogę dać trochę.
No to ja bardzo poproszę.
No.
A ja tylko chodzę po ogródku i za każdym razem patrzę, a co mogę dostać, a co mogę wyżebrać <laughs> i zawsze skubnę coś. Tylko kurczę, no nie zawsze mi się przyjmie albo w dobrym miejscu, szczerze mówiąc, też zasadzę. No tą trzmielinkę dostałam od Bożenki, ale no siuśki zrujnowały.
Amberku, czas na prysznic. Tak? No chodź, chodź dziewczynko, chodź. Ampciu, chodź, idziemy się kąpać, tak. Dokładnie. Stay. I teraz co, Amberku? Sit. Robimy sit. Grzeczna niunia, tak. Zostań, kochanie. Pancio odkłada kamerę i się myjemy. Ale dzisiaj będziesz gwiazda.
We got time on our side. We're in a state of Hope. I need you are my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on our own. Do you feel that we got something strong?
Psio! Na zdrówko. I co? I jak wrażenia, dziewczyno? <laughs> Pokaż się. I co? Zadowolony pies? Zadowolony, szczęśliwy? Chodź, mały ADHD-owcu. Chodź, Amberko. Obciopiesz się teraz. O, super. Będzie wszystko mokre i będzie co musi sprzątać. <laughs> Idź do dziadka, idź do dziadka. Przytul się do dziadka, powiedz, jak dziadka kochasz. No, suń malutka. Tak oto wygląda. <laughs> Teraz Klaudia bierze się za sprzątanie, doprowadzenie łazienki do użyteczności publicznej. <laughs> No nie no, śmieję się, ale no trzeba trochę ogarnąć temat. No i ogarnąć siebie, bo sama wyglądam, jakbym potrzebowała prysznica. To nie była wielka mordęga, ja to Wam pokazuję film tam w przyspieszeniu, jak ja ją szorowałam. To naprawdę chwila, moment, kilka sekund. Też jeżeli chodzi o mycie jej, to ja używam takiego szamponu, no, 99% składników naturalnych, ale też możecie użyć zwykłego, szarego mydła. To też się sprawdza.
No i widzicie, ze mną to jest krótka piłka. Miało pójść jedno drzewko, metr tego obciąłem, nie wiem, dużo drzewek. Proszę, jak wyrżnięte. Tam od góry to dziura <laughs> taka straszna. Wygląda to paskudnie, no ale popatrzcie, jakie wielkości drzewka uharatałem. To jest moja ręka. O, proszę. Także to nie byle co. Dlatego dziury muszą być. Oj, będą mieli tutaj robotę ze tym, żeby to wszystko pociąć. Widzieliście, ile tego jest? Popatrzcie tu i tutaj. Także wszystko jest poodkrywane, tam przetrzebione. Myślę, że na długi czas będą mieli spokój z takim przycinaniem. No ale niestety trzeba będzie się tego pozbyć powolutku. Nie ma łatwo, jak się ma dużo roślin, które już porosną na grubo. Tak to jest. Piękny ogródek tak w ogóle, taki miejski. No nie w naszym stylu, ale niektóre roślinki są naprawdę śliczne.
Też? Ja też.
Tutaj właśnie wszystko wycięliśmy, że wreszcie się takie zrobiło przejrzyste. Na bogato, co? I to nie jest wcale jakaś tam potężna działeczka. Nie jest też mała. Ale jak fajnie zagospodarowana, to takie wydaje się, że więcej miejsca jest. O, tu już jest koniec.
Marcin się dzisiaj narobił jak łupił rodziców, tak, Marcinuś?
Tylko nie Marcin, Marcinuś.
No i Klaudia co? Zajumała choinkę. No zajumała. <laughs> Bożenka dała, już mówiła, wykop sobie, wykop. Więc dostaliśmy choineczkę i sadzimy ją tutaj, zaraz wam pokażę, gdzie dokładnie.
Chyba wystarczy, bo...
O, tutaj jest mirabelka tam z tyłu przy płocie, to jest jeden rząd żywopłotu i przed nią sadzimy jeszcze takie choinki. Tutaj akurat widzicie przed nami jedną sosnę, tam drugą, tam następny świerk i tutaj sadzimy kolejny.
I to już chyba będzie ostatni w tym.
To już będzie tutaj ostatni, żeby tam na przelocie, bo już tutaj są, widzicie, ule.
No nie wiem, nie, bo tu będzie pasieka, będzie koniec sadu i pasieka, nie?
Dokładnie. Więc tam już im zostawiamy drogę wolną dla pszczółek, żeby miały fajny przelot. A tutaj już będzie takie ostatnie jakby ten odgrodzenie. <laughs> Ale maleństwo, co? Ona jest chyba najmniejsza, ta choineczka.
No.
Ale to dobrze, bo przynajmniej się przyjmie. Bo korzenie starałam się jakoś nie uszkodzić za bardzo, jak wykopywałam.
Jeszcze nie miała takich dużych.
No, jeszcze nie miała takich dużych. O, to miałeś dzień dzisiaj. Co?
No trochę, wiecie, powiem wam, że dużo tego było, tych tuj wszelkiego rodzaju. Ładnie to wyszło, bardzo mi się podoba. Chyba tacie tak samo, mama <laughs> jeszcze nie przekonana <laughs> przyzwyczaić.
Mama musi się przyzwyczaić.
Nie, do pewnych miejsc bardziej, do innych mniej. No ale wiecie, jak to jest, jak przychodzi ogrodnik, to robi co się każe.
Tak, tak.
A jak przychodzi Marcin, to Marcin robi co chce albo wymusza.
<laughs> To robi co chce. Rób ta co chce ta. A.
To będzie dobrze. Po prostu myśmy tak zrobili, czy tam ja tak ciąłem, żeby wiecie, jaśniej się zrobiło.
Tak.
Żeby więcej słońca puścić. Mama tam ma naprawdę dużo już takich starszych roślin.
Dużo cienia. No przecież te drzewa mają po 20 lat, prawda? No to, no co niektóre.
No tak, prawie chyba, no. No.
Dobra, cacy, tylko podlać i już.
No. Sama niech się podleje, jutro pada.
A, jutro leję. No, jak zwykle.
No ale po jakie niebo.